Niesamowite seedy, jakie w życiu widziałem. Respicie się tu. Tu masz wrak statku. Tu masz ruined portal. Tam za chwilę będzie widoczny monument. Widać, widać. Tu masz jakiegoś cave'a. Tam jest wrak statku. I jest wioska. Do cięcia. Wioska posiada nie jednego, a dwóch kowali, bo drugiego posiada. A, cholera, zgubiłem to miejsce. No ale. O, tu! No. Tu jest drugi kowal. Wchodząc dokładnie do tego cave'a, który się znajduje tutaj na kordach, tylko no możemy znaleźć dokładnie to. Ancient City, w którym znajdziecie minimum dwa notche. To drugi bardzo niesamowity seed, a to dlatego, iż no tutaj jest pierwszy, tam będzie, no na tym seedzie gdzieś w promieniu jakoś 1000 kratek znajdziecie, widzowie, cztery monumenty. Tutaj jeszcze ruined portal, Stronghold w ogóle gdzie jest? Locate, Structure, Stronghold. 2000 kratek od spawna, więc nie aż tak tragicznie. A i jeszcze seed. Tu macie seeda. I jeszcze seed do poprzedniego świata. Przy okazji zapomniałem o tym wspomnieć, że to jest drugi Ruined Portal. Stronghold będzie 914 kratek stąd. Na tych koordynatach. A seed to macie seeda. Proszę bardzo i miłego dnia.